Cześć, z tej strony Mythrazan. Wraz z Ewem wpadliśmy na pewien pomysł, jak nadać życia prezentowanym figurkom, które malujemy. Otóż chcielibyśmy otworzyć nieco szerzej drzwi historii oraz lore Dungeons and Dragons w pigułkach wiedzy. Co mają do tego modele, zapytacie? Jak się za chwilę okaże, mają wiele, bo założyliśmy, że do każdej figurki, której model ma swój odpowiednik w świecie gier fabularnych, opowiemy krótką historię istoty bądź bohatera zapomnianych krain. Dzisiaj prezentujemy wielkiego jaszczura, którego miałem okazję malować dzisiejszej nocy. Zatem wyobraźcie sobie smoka o lśniących niczym rubiny łuskach i oczach płonących intensywnym czerwonym blaskiem. To właśnie rubinowy smok, majestatyczne stworzenie emanujące potęgą i żarem. Z daleka można go pomylić z czerwonym smokiem, ale z bliska jego prawdziwa natura staje się nader widoczna. Jakimi umiejętnościami dysponuje ów niezwykły gad? Główną bronią rubinowego smoka to jego ognisty oddech. Nie jest jednak on zwykłym ogniem, lecz magicznym żarem o tak potężnej temperaturze, że topi metal i spala wszystko na swojej drodze. Starsze smoki stają się całkowicie odporne na ogień i ciepło, a ich łuski chronią je przed zimnem. Oprócz zabójczego oddechu rubinowe smoki posiadają inne imponujące umiejętności. Potrafią one przybrać postać humanoidalną oraz władać magią, w tym czarami takimi jak chwyt prądu, przywołanie roju czy wytworzenie płomienia. Skoro wiemy, jak wyglądają i co mogą, to może czas powiedzieć, jaki mają charakter. Rubinowe smoki to samotnicze stworzenia, które preferują życie wśród wulkanów i rozgrzanych skał. Uwielbiają one kąpać się w płynnej lawie i spacerować po rozżarzonej magmie. Mimo swojej samotniczej natury, rubinowe smoki potrafią tworzyć silne więzi w ramach klanów. Te klany często zamieszkują te same tereny, co smoki czerwone, a nawet budują z nimi wspólne siedziby na szczytach gór. Rubinowe smoki są inteligentne i chciwe. Cenią one klejnoty ponad wszystko inne i z radością przyjmują je w darze. Znane są z atakowania krasnoludów, licząc na zdobycie cennych kamieni szlachetnych. Na koniec, jak wykarmić to monstrum? Rubinowe smoki są wszystkożerne, żywiąc się zarówno mięsem, jak i kamieniami szlachetnymi. Ich szczególne upodobanie to drogocenne klejnoty, czyniąc je tym samym wrogami krasnoludów, którzy przecież słyną z wydobycia i obróbki kamieni szlachetnych. To był pierwszy odcinek o istotach zapomnianych krain. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o tych fascynujących, ale i niebezpiecznych stworzeniach. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście usłyszeć więcej o fantastycznych stworzeniach. Zapraszam również na recenzję Smoczych Jeźdźców od Black Pond Games i Lance Macabre, którą niedawno opublikowaliśmy na naszym profilu.